Witajcie, z tej strony RedHero. Właśnie teraz na nagrywam aktualnie TubeTycoon. Dawno nie nagrywałem, chyba już od sześciu dni mm, aktualnie, więc nie wiem, kiedy to wrzucę. Mam nadzieję, że... No przepraszam, no nie miałem pasji do nagrywania. I tak mi nikt nie ogląda, więc co to za różnica. Dobra, przechodząc do rzeczy, trzeba wziąć nową serię. Aktualnie mamy sto siedemdziesiąt trzy subskrypcje, sześćdziesiąt cztery dolary, to zmaleje, to jest pewne, dwadzieścia filmów? Szósty dzień, bo to jest kalendarz, ogarnąłem. Dobra, przechodząc dalej. Jakby co, nic nie robiłem, grałem jedynie z kumplami w Counter-Strike i Battlefielda cztery. Niedługo będzie prawdopodobnie nowa seria, z tego względu, że będzie mały upgrade komputera. Będę mógł nagrywać bardziej, nie, nie, nie bardziej, troszeczkę bardziej wymaga, nie, bardziej, bardziej wymagające gry, nie tak troszeczkę, wręcz czasami aż za bardzo. No, ale dobra. No, no to dalej. Mm, no to teraz może sobie w Mario zakupimy. No, dobra, nagraj. Tu, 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 tu. Hmm, hmm. Ajajaj. No. Mam nadzieję, że to jeszcze tego samego dnia zostanie wrzucone, co nagrałem. Ale zobaczymy. To będzie na pe... Jakby co, żebyście wi-, nie, jakbyście chcieli widzieć, wiedzieć, data nagrania to jest w piątek, tekt, yy, styczeń. Nie, piątego, nie, piętnastego. Dobra, Boże święty, ogar. piętnastego stycznia to nagrywane jest. To, hmm, o, dwa dolary zarobiło. Pier-, to jest chyba aktualnie rekord. Dobra. Nagraj film, nagraj vlog. Yy, o szybkim Jacku. Okej. Ja chyba zauważyłem, że była jakaś aktualizacja, ale nie... Hmm. Tak się mi tylko wydaje prawdopodobnie. No ale dobra. Idzie, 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 czy dojdzie do pięćdziesięciu, przekroczyło pięćdziesiąt, ale nic mi nie zrobi. Na razie muszę dojść przynajmniej do, do kwestii już pięciu tysięcy subskrypcji i będę już o wiele więcej zarabiał. Będzie możliwość... Hmm, jak to powiedzieć?
No będzie po prostu możli-, y, możliwość y, droższych gier kupowania, bo tak naprawdę po dwóch filmach już mamy zwróconą grę za sto dolarów. No więc czasem to jest pewne, że niedługo dojdziemy do sytuacji, kiedy będziemy wręcz na minusie, ale to spokojnie, to pójdzie do góry i będziemy mieli o wiele, wiele więcej. W ogóle jak tam kariera? Hmm. Jeszcze jedno i będą gry jednoosobowe. Dobra, y, nagrałem coś o Jacku, coś tam, coś tam, Maria, no to... Mm, nagraj film. O zacnym komputerze, no i niech będzie. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać, że po tym upgrade'zie komputera będzie możliwość nagrania jednej gry. Dokładnie dwóch gier. Multiplayer oczywiście, bo innych nie, nie zamierzam nagrywać, bo nie, na razie nie chcę na tym etapie, żeby ktoś chciał oglądać na przykład jak gram Fallouta cztery albo inne gry single, single player, więc jak ludzie mają um, możliwość lepszy, lep, lepszej jakości obejrzenia fabuły, dodatkowo no cóż mam powiedzieć, no, są ludzie, którzy lepiej zarabiają, nie zarabiają, nagrywają. Czy dlaczego ja powiedziałem zarabiają? Jestem głupi. Ale dobra, przechodząc do rzeczy. Hmm. No dobra, trzeba już spać. Koniec dnia szóstego. Mm. To nawet nie tak źle jest. Jesteśmy tylko chyba z tego co ogarniam trochę, trochę na minusie. <laughs> Nie pamiętam. Jak będę montować film, to to zobaczę. Tym razem on chcę montować dni, nie, jakie dni? Filmy o wiele lepiej. O wiele, o wiele lepiej. Lepiej montować, dodawać jakąś muzykę, ale zanim będę dodawać jak nie, jakąśkolwiek muzykę, yy, muszę najpierw ją troszeczkę przerobić, bo będzie coś takiego jak prawo autorskie na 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 na. Nie dziwię się, bo ja nie chcę, żeby oni zarabiali na tym, co ja robię i tak naprawdę <laughs> nic nie zarobią. Ale, a po drugie, na ich miejscu też bym był wkurzony, że ktoś zarabia na tym, że oni stworzyli muzykę. Hmm. Więc ja troszeczkę potenteguję. W bardzo, bardzo świetnym programie Camtasia Studio osiem, polecam. Tin, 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 tin. Serio? Dobra, no comment. Tet.
Naprawdę. Naprawdę polecam tą grę, jest na, przyjemna. Może odcinki nie są przyjemne z tego co i, z tego co się spodziewam, bo nie mam jakiejś nie wiadomo wow oglądalności. W ogóle jeśli kiedykolwiek będę miał, to cud. Więc postaram się zrobić jak czasami takie krótkie, dziesięciominutowe filmy, bo takie będą najlepiej, bo to nie będzie sensu. Czas, oczywiście będę dłużej w tą grę grał. Podzielę, w, wiecie co? Aktualnie nagram film w jakości, nie wiem, cztery... Jakiej jakości? Pod rząd, parę filmów, żeby jednak mieć. O, już mam dwieście pięćdziesiąt dziewięć subskrypcji. Jak, ile, ile bym dał, żeby mieć tyle, tyle w realu? Tu, tu, tu. O wybornym kartoflu, kartofelki. Zainteresowanie zerowe, coś wolę grę nagrać, <laughs> ale też jest słabe zainteresowanie. Naprawdę, dopóki się nie od... Czekajcie, a może kariera? Nie, nadal mam tylko dwa. Czemu nie wyszło w komentarze? Dobra. I tak nie <laughs> by nie komentował. Hmm. A, bo było montowanie, myślałem, że publikacji zero wyświetleń. <laughs> Hmm. Całkiem zacnie. Zacnie. Przepraszam za troszeczkę sobą wymowę, ale cóż jem. Człowiek ze szkoły wrócił, troszeczkę głodny. Mam nadzieję, że ferie miło spędzicie. Nie tylko przed samym komputerem. No ale cóż. Niektórzy tak mają. Się nie mają zbytnio jak spędzać. Dać poza komputerem ferii. Hmm. Tu zarobię? Nie. Wow. Plus dziesięć do widzów. Hmm. Dobra. Możemy pójść spać. Hmm, będziemy dosyć mocno nam... Zgaduję, że mniej więcej około pięćdziesiąt pięć dolarów nam zostanie po ty, ty, następnym dniu będziemy mieli. O kurde.
Miałem nadzieję, że tańszy jestem. <laughs> Hmm. Hmm. Pomyślałbym nad jakąś nową serią. Naprawdę. Oczywiście w, w tej grze. Nad, a nad tym w, na moim kanale naprawdę chciałbym zacząć jakieś nowe serie, bo to, co aktualnie gram, nie mogę nagrywać, bo jest zbyt wymagające jak na mojego peceta. I tak na, aktualnie grałem na tych grach na, na najmniejszych ustawieniach, żeby mieć te sześćdziesiąt F P S-ów. Powiem tak, mi tak nie zależy na grafice, tylko na przyjemności gry. Nie powiem, przyjemnie się gra, gdy jest ładniejsza gra, bez problemu ci chodzi w sześćdziesięciu F P S-ach. Też więcej nie chcę mieć F P S-ów ni, ni, niż sześćdziesiąt, przynajmniej na nagrywaniu. By było miło, żeby w każdą grę na średnich przy sześćdziesięciu F P S-ów mieć sześćdziesiąt F P S-ów z włączonym programem do nagrywania. Dobra, teraz trzeba wybrać jakąś nową grę. Banana Ice. Jakąś... Hmm. A co już mam? Chciałbym wydać. A też niezbyt dużo. No dobra, kupimy Angry. Dobra, <laughs> nie będę czytać. Bo jakaś nazwa, której ja nie przeczytam, bo jestem zbyt tępym człowiekiem. A jak przy-, przeczytam, to, to może poprawnie, ale ktoś zrozumie, że nie poprawnie i będzie hejt. Też nie zwracam uwagi na hejt, ale to też nie jest przyjemne e, być hejtowanym. No bądźmy szczerzy, ktokolwiek mm, ktokolwiek jak nagrywa, cokolwiek robi, jak robi, nie powinno się go przezywać, chyba że jest tak de-, tak debilny, że aż... że nie, nie tak debilny. Hmm. Widać, że jest tak tępy, że po pro-, nie. To, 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 nie, nie. Nie, ja się nie odzywam na ten temat. Ja jestem człowiekiem głupim, tępym. Dobra, więc y, y, inaczej sam siebie m-, mówię, że można mnie hejtować. O, że są lu-, o, tak, są ludzie tacy głupi, że się śmieją z tego, że są hejtowani. I mi to nie robi, że też się mogę śmiać ze swoich hejtów, ale czasami trzeba odpowiedzieć, że nie. Bo, bo to się później przerodzi w coś gorszego, jak człowiek wiek ma wyrąbane na wszystko. Hmm.
Ale dobra, nie będę się odzywać w takich tematach, bo ja jestem taki typek, który coś tam wie, ale nie wie. <laughs> Dobra, gry jednoosobowe, ale ja to robię tylko z tego, nie, z tego względu, żeby to odblokować. Na razie nie będę tych jednoosobowych, bo takie... Hmm, to jest niezła oglądalność. Zawsze ten pierwszy i często zakończona seria ma najlepszą oglądalność. Czasami warto nie zakupywać nowej gry, tylko zrobić tak zwany powrót do starej serii, która się dobrze, dobrze nagrywa, ale że przez to, że zbyt długo ją ciągnąłeś, spadł, spadła oglądalność. Gdy ją powtórzysz czasami, gdy masz już, nie wiem, na przykład pięć tysięcy subskrypcji, to takie gry, gdzie na przykład mm, Mario, y, albo tą pierwszą grę, którą nagrywałem, czyli tą da-, darmową, to jakaś, jakoś tak, jakoś coś tam na S szła, ale już nie pamiętam, jak ona się tam nazywa. Dokładnie. Oj, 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 jestem dosyć mocno no, w dole. To osiągniemy te pierwsze tysiąc. To jest najważniejsze, osiągnąć te pierwsze tysiąc. Dobra, to poja-, mówię, ja, ja już wam mówię z góry. Na razie, trzymajcie się. Się, no może tak bez sensu było ten dzień, dzień, ale no cóż mogę powiedzieć. Chcę już skończyć, bo już jest mniej więcej czternaście minut filmu. Na razie się, na razie trzymajcie. Niech to się dołączy. I zła pasa, zostałem właśnie zminusowany. Na razie.